Dobry wieczór, Mroczna Armio. Witam Was serdecznie w kolejnym wydaniu Mystery News, programu poświęconemu najciekawszym paranormalnym zjawiskom z internetu. W dzisiejszym programie 11 uczniów zemdlało w szkole w Kolumbii po zabawie tabliczką Ouija. Tajemnica Stonhenge rozwiązana. Kupili przeklęty dom. Najlepsze nadchodzące horrory w 2023 roku. Dziwne zjawiska w wylegarni Aryjczyków. Prawda czy fake? Czarna postać zarejestrowana w opuszczonym posterunku w Konstancinie. Newsy rozpoczynamy od informacji, która dotarła do nas podczas jednej z transmisji na żywo. Jeden z widzów poinformował nas, że ekipa kanału Ready for Urbex zarejestrowała ciemną postać przechodzącą przez promienie siatki laserowej podczas swojego pobytu w nawiedzonym posterunku policji w Konstancinie. Przeanalizowaliśmy więc sprawę dla Was dokładniej, żeby podzielić się z Wami naszymi wnioskami. Próbowaliśmy w jakiś sposób rozjaśnić nagranie bądź poddać je efektowi gamma. Efekt jednak nie sprostał naszym oczekiwaniom, a nie jesteśmy też ekspertami z dziedziny obróbki materiałów. Jednak wnioski, jakie nam się narzucają zarówno podczas wspólnego oglądania materiału na transmisji live, jak i teraz, są takie, że w pewnym momencie na nagraniu widać, jak postać wyłania się z nicości, po czym znika gdzieś za framugą wejścia. W oczy rzuca się jeden mały szczegół, który może wskazywać na brak autentyczności nagrania. Pod koniec widać, że postać ma na plecach coś, co do złudzenia przypomina plecak. Taki sam lub podobny, który ma na plecach jeden z mężczyzn. Zapytacie, jak to więc możliwe, że postać pojawiła się znikąd? To bardzo prosty efekt, który można wykonać podczas montażu. Daje on doskonały efekt nawet podczas całkowitego oświetlenia pomieszczenia, a co dopiero w totalnej ciemności. Efekt to cross dissolve i polega na płynnym przejściu z jednego stałego kadru w drugi. Zobrazujmy to sobie.
Na tym nagraniu mnie nie widać. Pojawia się efekt przejścia, a ja wyłaniam się znikąd. Nie ma mnie i znowu się pojawiam. Magia. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Dziwne zjawiska miały ponoć również miejsce w pałacu w Mokrzeszowie, dawnym szpitalu zakonu kawalerów maltańskich, bądź zwanym również wylęgarnią Aryjczyków. Użytkownik TikToka Remik X wrzucił na swoje social media nagranie podczas pobytu w pałacu. Nagranie jest krótkie i dosyć enigmatyczne. Przedstawia jedne z frontowych drzwi wnętrza pałacu, które w pewnym momencie same się poruszają. Zobaczcie sami.
Mamy tu wejście główne. Tu mamy drzwi. Ty. One się ruszyły. O ja pierdolę. Nie. Idę stąd.
Trudno ocenić, na ile autentyczne jest to nagranie. Za drzwiami z dużym prawdopodobieństwem mógł się ktoś po prostu znajdować. Nie mamy pełnego przekroju sytuacji, ponieważ nagranie jest dosyć krótkie. Reakcja nagrywającego również pozostawia duże pole manewru. Nie wydaje się być zbyt przestraszony całą sytuacją, mimo tego, że po chwili wychodzi z pomieszczenia. Na końcu nagrania widać jednak, że nie kieruje się do wyjścia, a w kierunku schodów na wyższe piętro. Czy taka byłaby reakcja kogoś, kto jak najszybciej, w obawie o swoje zdrowie chce opuścić obiekt? A jeśli się nie bał, to dlaczego nie poszedł sprawdzić, czy coś lub ktoś nie znajduje się za drzwiami? Nie można bowiem również wykluczyć faktu, że nie stał się ofiarą niewinnego żartu osoby postronnej. Dużo pytań, mało odpowiedzi. Dajcie więc znać, czy chcielibyście, żeby Mystery Hunters sprawdziło to miejsce na własnej skórze. W listopadzie zeszłego roku grupa dzieci w Kolumbii straciła przytomność w szkole po zabawie z tablicą Ouija. Nauczyciele powiedzieli, że co najmniej 11 dzieci w wieku od 13 do 17 lat zostało znalezionych nieprzytomnych na korytarzu, a 5 uczniów zostało wysłanych do szpitala. Według kolumbijskich mediów nastolatkowie cierpieli na silne wymioty, bóle brzucha i skurcze mięśni, kiedy zostały przewiezione do szpitala Manuela Beltrana.
Administracja szkoły przekazała władzom szczegóły incydentu w oczekiwaniu na decyzję w tej sprawie. Dzieci straciły przytomność, a kiedy je znaleziono, miały duszności, a z ust płynęła im gęsta ślina. Możliwe, że winna była tablica Ouija i to przypuszczenie stanowi część śledztwa. Inni sugerują, że wszyscy chorzy pili wodę z jakiegoś nieznanego źródła lub że przybyli z basenu i podano im coś do jedzenia. Władze podkreślają jednak, że nie znaleziono żadnych zmian psychologicznych u dzieci, biorąc pod uwagę, iż mówi się, że takie powikłania mogą wynikać z gry w demoniczną tabliczkę Ouija. Raport medyczny mówi jednak, że było to spowodowane zatruciem pokarmowym. Czy demoniczna tabliczka mogła być powodem choroby nastolatków? Czy to jedynie wielki zbieg okoliczności? Dajcie znać, co sądzicie. Kupili dom z 1920 roku. To, co znaleźli w środku, może mrozić krew w żyłach. Niektórzy kupują nowe nieruchomości, inni te sprzed lat. Ta para zainteresowała się domem z 1920 roku i ostatecznie w niego zainwestowała. Jednak to, co znaleźli w środku, totalnie ich zaskoczyło. Parę, która na TikToku nazywa się GBTV, obserwuje 2 miliony osób i możemy tam zobaczyć filmy ze wszystkimi znaleziskami z posiadłości, którą kupili na jednej z aukcji. Kupując stary dom, liczyli się z tym, że wiele rzeczy będzie trzeba w nim wyremontować. Ta para doskonale zdawała sobie z tego sprawę i tuż po finalizacji transakcji zabrała się do pracy. Żadny z nich jednak nie spodziewało się, jakie tajemnice skrywa ta nieruchomość. Wiemy, że posiadłość znajduje się w Walii, ale nie znamy jej dokładnego położenia. Z pierwszego filmiku dowiadujemy się również, że para kupiła dom w trakcie pandemii. Podczas rozbiórki poszczególnych pomieszczeń para natrafiała na dziwne przedmioty. Pierwszym z nich była Biblia, która ukryta była za drzwiami. Widać, że jest ona zniszczona, co może wskazywać również na to, że jest bardzo stara. Później para postanowiła sprawdzić, co znajduje się na strychu. Była tam walizka. Znajdowała się tam spalona figurka, zakurzony miś i pudełko w czarnej siatce. Jednak po wyjęciu okazało się, że w środku był kawałek jakiegoś materiału i krzyż wykonany z drewna. W ścianie było także zdjęcie ukryte pod kocem. Widać, że jest spalone, ale co bardziej przerażające, jedna z postaci ma jakby wypalone na nim oczy. Nowi właściciele zastanawiają się, czy widnieje na nim rodzina, która wcześniej mieszkała w tym domu. Kolejnym przedmiotem, który znaleźli w domu, była drewniana skrzynka, ukryta w ścianie. Widniał na niej napis w języku walijskim, który oznacza „nie otwieraj mnie”. Ciekawość jednak wzięła górę i mężczyzna po znalezieniu w lustrze ukrytego kluczyka otworzył pudełko. Co było w środku? Był tam naszyjnik, spalony wskaźnik do tablicy Ouija, kolejny klucz i kawałek włosów.
Po znalezieniu w pudełeczku kolejnego klucza, para postanowiła znaleźć pasujące do niego pudełko. Okazało się, że było ukryte również na strychu w podłodze pod szklaną watą. Pudełko było całe pokryte czarnym i czerwonym woskiem. W środku znajdowała się plansza Ouija. Na pokrywie planszy umieszczony był napis: Nie pozwól jej mówić. Nie da się ukryć, że przedmioty odnalezione w tym domu wyglądają jak z horroru. Po jakimś czasie w domu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Kiedy para przeszła do remontowania sufitów, okazało się, że były one całe czarne, jakby od popiołu. W komentarzach pojawiła się teoria, że w tym domu były odprawiane egzorcyzmy i czarna magia. Czy tak było naprawdę? Tego prawdopodobnie się nie dowiemy. Na jednym z nagrań widzimy również, jak w domu zaczynają dziać się dziwne rzeczy, o czym wspominają właściciele. Nagrania cieszą się w sieci ogromną popularnością. Pod filmami możemy znaleźć tysiące komentarzy. Wiele osób jest przerażonych i twierdzi, że para natychmiast powinna uciekać z tego miejsca. Inni uważają, że do posiadłości powinno przyjść medium albo egzorcysta, by sprawdzić, czy nie ma w nim niepożądanych gości. A wy co sądzicie? Zamieszkalibyście w takim domu? Jak i po co zbudowano Stonhenge? Tajemnica słynnej megalitycznej budowli rozwiązana. Timothy Darvill, profesor archeologii z Bournemouth University w Wielkiej Brytanii. Stonhenge zostało zbudowane z dwóch rodzajów kamienia. Większe części to tak zwane kamienie sarsen, które pochodzą z Marlborough Downs. Natomiast mniejsze Bluestones, które znajdują się we wnętrzu, to monolity z Walii. Autor badania twierdzi, że kamienie, które znajdują się we wnętrzu Stonhenge, miały wyznaczać początek cyklu danego okresu. Darvill uważa, że dodatkowe 5 trylitów, które są we wnętrzu okręgu, miało być dodatkowymi 5 dniami, które uzupełniłyby cykl 365 dni w roku. Ponadto naukowiec sugeruje, że 4 mniejsze kamienie, które umiejscowione zostały poza okręgiem, miały pomóc obliczać rok przestępny, który wypada co 4 lata. Część środowiska naukowców ma jednak wątpliwości co do badań profesora Darvilla i uważa, że jego teza jest naciągana. Dlaczego jeden trylit ma oznaczać jeden dzień? Moim zdaniem to po prostu pasowało pod tezę o kalendarzu słonecznym. Niektóre kamienie, również będące częścią Stonhenge, zostały w badaniu pominięte, mówi Mike Parker Person, profesor z University College of London, który zajmuje się badaniem Stonhenge. 22 nadproży nie ma. 6 znajduje się na swoim miejscu, a 2 leżą na ziemi. Wielu ekspertów twierdzi, że może to oznaczać, że konstrukcja tak naprawdę nigdy nie została ukończona. Jeśli jesteście pasjonatami filmów grozy, ukaże się w tym roku kilka pozycji, na których warto zawiesić oko. Megan to cud sztucznej inteligencji, realistyczna lalka zaprogramowana, by być najlepszym towarzystwem dziecka i największym sprzymierzeńcem rodzica.
Zaprojektowany przez genialną robotykę z firmy zabawkowej Gemmę, Megan może słuchać, obserwować i uczyć się, gdy staje się przyjaciółką i nauczycielką, towarzyszką zabaw i obrońcą dziecka, z którym jest związana. Kiedy Gemma nagle zostaje opiekunką swojej osieroconej ośmioletniej siostrzenicy Katie, jest niepewna i nieprzygotowana na rodzicielstwo. Pod silną presją w pracy Gemma postanawia połączyć swój prototyp Megan z Katie, próbując rozwiązać oba problemy. Decyzja, która będzie miała niewyobrażalne konsekwencje. Ten film miał już swoją premierę 13 stycznia, więc jeśli miałeś lub miałaś okazję obejrzeć, podziel się opinią. Naznaczony rozdział 5. To jeden z naszych ulubionych horrorów, ale nie chodzi tutaj o strach, bynajmniej, a o to, że w jakimś stopniu traktuje o tym, czym zajmujemy się w ramach Mystery Hunters. Film jest bezpośrednią kontynuacją Insidious z 2010 roku i Insidious rozdział 2, 2013 rok i służy zarówno jako piąta część serii Insidious, jak i piąta pod względem chronologii. Po wydaniu naznaczonego Ostatni Klucz w 2018 roku Blumhouse Production zdecydowało się na możliwość produkcji przyszłych filmów z serii, w tym crossovera z serią Sinister. Naznaczony Fear the Dark swoją premierę ujrzy 7 lipca. Zakonnica 2. Film będzie kontynuacją Zakonnicy z 2018 roku i dziewiątą odsłoną serii The Conjuring Universe. Francja, rok 1956. Zamordowany zostaje ksiądz. Rozprzestrzenia się zło. Kontynuacja wydarzeń z pierwszej części Zakonnicy podąża za siostrą Irene, która po raz kolejny stanie twarzą w twarz z demoniczną siłą Walaka. Premiera 8 września. W tym roku swoje premiery będą również miały takie tytuły jak Egzorcysta czy Piła 10. Na tę pozycję trzeba będzie jednak jeszcze troszeczkę poczekać. W dzisiejszym wydaniu to wszystko. Dajcie znać, które z newsów znaliście, a które okazały się totalną nowością. Napiszcie w komentarzach, na które z horrorów najbardziej czekacie. Nie zapomnijcie o zostawieniu suba, łapki i komentarza dla zasięgu. My widzimy się w kolejnym wydaniu Mystery News. Do zobaczenia. Halo? Policja? Dobry wieczór. Proszę przyjechać na YouTube'a. Chciałbym zgłosić zaginięcie. Mhm, tak. Kogo? Wuja Mecha. Mhm. Dziękuję.